Siemaneczko, witam serdecznie. Dzisiaj będę pokazywał wam ustawienia dla wszystkich konsol PlayStation cztery, PlayStation pięć i Xbox. Na samym początku mamy ustawienia grafiki, tutaj e, szczegóły i tekstury, streamowanie tekstur na życzenie włączone, wszystkie efekty post-processingu, czyli rozmycie świata, rozmycie broni, efekt ziarna, głębokość, głębia ostrości. E, tutaj zostawiamy to wyłączone. Wyostrzanie obrazu Fidelity F X zostawiamy włączone i ustawiamy go na sześćdziesiąt. Częstotliwość odświeżania obrazu oczywiście sto dwadzieścia herców. Pole widzenia e, F O V, czyli Field of View. Tutaj ustawiamy sobie sto dziesięć, ale to już wszystko zależne od tego, jak e, bardzo chciałbyś oddalić, e, powiększyć swoje pole widzenia. Możesz ustawić na sto dwadzieścia, ale wtedy e, przeciwnik automatycznie staje się e, troszkę mniejszy, ale twoje widzenia, twoje pole widzenia się zwiększa. E, dlatego ja tutaj z, mm, troszkę podzieliłem pomiędzy sto a sto dwadzieścia i ustawiłem sobie sto dziesięć i tutaj naprawdę mi to siada. E, pole widzenia podczas celowania przez przyrządy zależne, pole widzenia broni domyślne, pole widzenia w widoku trzeciej osoby tutaj e, dziewięćdziesiąt, ruch kamery pierwszoosobowej i to jest bardzo ważna rzecz, e, tutaj mm, poprzez to ustawienie, czyli najmniejszy pięćdziesiąt oraz, oraz ruch kamery trzecioosobowej również najmniejszy pięćdziesiąt, zmniejszymy wizualny recoil e, poszczególnych broni. Przejście do celowania w trybie trzecioosobowym, celowanie w trybie trzecioosobowym, domyślna kamera obserwatowa i tutaj ja sobie ustawiłem perspektywa gry, jeżeli kiedyś chciałbym, przepraszam, jeżeli kiedyś spotkałbym cheatera, no to chociaż będę w stanie go tutaj rozpoznać, ponieważ będę widział jego gierkę, a nie e, z kamery, z jego kasku. Jasność tutaj zostawiam bez zmian, obszar wyświetlania tutaj również bez zmian. Przechodzimy do interfejsu. Rozmiar tekstu w menu domyślne, rozmiar czcionki w czacie tekstowym domyślne, przeźroczystość czatu tekstowego dwadzieścia, czas wyświetlania wiadomości w czacie tekstowym krótkie, wybór języka polski, dostosowanie koloru i tutaj wchodzimy w osobną kategorię. Filtr kolorów chyba najbardziej przejrzy-, przejrzysty dla konsol właśnie. Filtr dwa, warstwa filtra kolorów oba, intensywność kolorów świata sto, intensywność koloru interfejsu również sto. I tak prezentuje nam się, e, wachlarz kolorów interfejsu.
Następnie napisy domyślne, rozmiar napisów domyślne, przeźroczystość tła napisów zero. H U D, czyli kształt minimapy kwadratowa, obrót minimapy włączony, celownik włączony, wyświetlanie znaczników trafień włączone, znaczniki trafień zależne od obrażeń włączone, nazwy graczy, pełna nazwa, wskazówki tekstowe na interfejsie pojazdów, wygaszenie po pięciu sekundach. Telemetria. Tutaj możemy sobie ustawić, jeżeli mamy utratę pakietów, będzie nam się to wyświetlać. Ja mam to ustawione na domyślne, wskaźnik połączenia wyłączone, podpowiedzi włączone, efekt paralaksy włączony, kropka na środku i tutaj bardzo ważna rzecz, jeżeli będziemy robili sobie kamuflaż na przykład na snajperce, no to tutaj ta kropka na środku jak najbardziej nam pomoże, ponieważ mamy zadanie zastrzelić chyba dziesięć zabójstw, o ile się nie mylę, z biodra właśnie ze snajperki i ta kropka tutaj będzie nam jak najbardziej pomagała. No i teraz ustawienie, na które chyba wszyscy czekają, czyli ustawienia kontrolera. Słuchajcie, ja gram na padzie SCUF Reflex, posiada on cztery łopatki pod spodem, dlatego ustawienia drążków mam tutaj na domyślne. Zamień L jeden na L dwa tutaj mam wyłączone, wibracje kontrolera wyłączone, efekt trigger również wyłączony. Co do czułości drążków, słuchajcie, troszkę kombinowałem, ponieważ te pole widzenia tutaj jest zupełnie inne niż to się ma w stosunku do Warzone'a i na konsolach tam było pole widzenia zlokowane na osiemdziesiąt, tutaj już ustawione mam na sto dziesięć i ten ruch postaci jest już troszkę całkowicie inny, dlatego te wartości tutaj w stosunku do Warzone'a mam już troszeczkę większe, wysoka siódemka w poziomie i wysoka siódemka w pionie. Mnożnik czułości przycelowania przez przyrządy jeden zero. Tutaj nic nie zmieniałem, takie same wartości jak powyżej. Teraz oś celowana, oś celowania w pionie, tutaj wszystko standardowe. Celowanie przez przyrządy przytrzymaj, automatyczny sprint taktyczny, wyposażenie przytrzymaj, aktywacja oparcia broni, stuknij dwukrotne precyzyjne celowanie, interakcja przeładowanie, traktuj przeładowanie priorytetowo. Zobaczymy, słuchajcie, jak na razie są to ustawienia tylko stricte pod Modern Warfare dwa. Jeżeli coś się zmieni do Warzona dwa zero, to na pewno wstawię jeszcze jeden materiał. Zachowanie płyt pancerza, załóż wszystkie. I teraz przechodzimy do ustawień zaawansowanych. Wspomaganie celowania włączone. Typ asysty celowania Black Ops. Ponoć z filmiku J-Goda ta asysta celowania jest lepsza od, po, od domyślnej pomiędzy jeden a trzy procent. Także tak czy inaczej ta asysta jest nieco lepsza od tej domyślnej. Rodzaj krzywej czułości celowania dynamiczna, mnożnik czułości celowania skupienie, czas zmiany czułości celowania natychmiast, niestandardowa czułość przy przybliżeniu wyłączone, martwa strefa sterowania i słuchajcie, tutaj również to jest zależne od tego, jak długo pad jest użytkowany. Ja akurat mam tutaj nówkę, także prawy drążek minimum, minimalny to jest zero przecinek zero pięć, lewy drążek zero zero.
E, lewy drążek max zero dziewięćdziesiąt dziewięć, prawy drążek max zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Martwa strefa przycisku L dwa tutaj e, musimy sobie ustawić na sto procent, e, w zależności od, e, od pada, jakiego e, posiadamy, e, na wartości zerowe. E, automatyczny ruch do przodu wyłączone, zachowanie sprintu taktycznego podwójne wciśnięcie, przeskakiwanie na ziemi wyłączone, automatyczne przeskakiwanie w powietrzu wyłączone, e, przeskakiwanie na ziemi wyłączone, odwrócone ster-, odwrócone sterowanie wślizgiem i padaniem standardowe. E, tutaj możemy sobie zmienić, jeżeli ktoś chce, aby naciśnięcie wślizgu powodowało nam, e, dropshota, czyli kładzenie się od razu na ziemi. E, tutaj mm, z-, ustawiamy sobie odwrócone. E, nurkowanie pod wodą, ruch, automatyczna aktywacja spadochronu wyłączone, wyważanie drzwi podczas sprintu włączone, e, zmiana drążków podczas celowania wyłączone, plecak wyłączony, automatyczna zmiana broni włączone, szybka detonacja C cztery wyłączone i tutaj wyśrodkowanie kamery pojazdów, małe opóźnienie, początkowa pozycja kamery, rozglądanie, opóźnienie koła oznaczeń średnie, oznaczenie niebezpieczeństwa, opóźnienie dwukrotne, dwukrotnego wciśnięcia średnie i to by było chyba na tyle. Ostatnie ustawienia, które chciałem wam dzisiaj pokazać, to, e, ustawienia dźwięku. E, ja gram na słuchawkach SteelSeries i, e, dźwięki kroków wydaje mi się, że już są, e, co nieco poprawione, e, dlatego przekażę wam również tutaj te ustawienia. Mikser dźwięku, słuchawki, głośność ogólna sześćdziesiąt dwa, głośność muzyki pięćdziesiąt, głośność dialogów pięćdziesiąt, głośność efektów, e, sto, e, znaczników trafień sto, dźwięk mono wyłączony i tutaj sobie ustawiamy już praktycznie pod siebie. Dajcie znać w komentarzu, czy wam pomogłem, czy ustawienia, które, e, wam podałem, e, nieco wam pomogły. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku już w Warzone dwa zero. Nie zapomnij zostawić kciuka w górę, to mnie troszkę zmotywuje do kręcenia następnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, na razie, cześć!